Idźmy sobie lewą stroną, wrócimy prawą. To znacznie, znacznie ułatwi robotę. Już tam idę, czekaj, że jak to do mnie. A klasa jest za teges, ten za śmeges. Fordzik ładny niebieski. No piękny, nie?
To już nie masz
W ST to 13 wzwyż. Kombiki tak 12 stoją, jak są 2 litry. Ile rurek? Jeden rurek czy w ogóle rurek? Dwie rurki, 2 litry to 13 wzwyż jak nic. I no furczy. GLB, nie? Dobra, bo to diesel. Co ja szukam? B. To jest uturbiona dieslówka tam na końcu. Choć ładna. Szukamy z oznaczeniem T. Uturbieńca szukamy. Dla widza, widzu szuka dla żony. Próbujemy. Kurwa, jak w Grecji. Tłusta sprawa.
Bardziej niż te chłopy są.
3000 euro. Motor kaput, nie turbo kaput. Motor good. I to lubię, komunikacja musi być prosta. Mi to nie chce, Alfy nie, nie. Nie, to nie.
Kaktus. Piękny wóz.
Kaktus to jest wynalazek troszkę, no.
Podoba mi się bardzo.
Ale jakie ma eleganckie z AliExpress te tu, proszę ja ciebie.
No.
Bardzo ładne. Dlaczego zielone, nie żółte? Dlaczego nie w kolor? Kolor byłoby uroczej, bardziej uroczo, nie uroczej. Dieselek to ten nie. Tirarira. Kodiak, ale Kodiak. Taki zwykły, smutny Kodiak, taki zwykły, zwykły. 90 za wielki XC. Za ogromny. Ogromny. 90 ogromna. Przepotężna. A Opla nie chcę, dobra. Żeby nie pomylić.
Halo? Coś tam syczy. Alles gut?
Alles gut bei dir?
Danke, auch. Zagłębie Słowów, to tu wszystko jest sprzedane. XC tutaj jest 90, bo lampa 90. Panoramka R-Design. Gdyby to była benzynka, to gdyby to łyknął dla małżonki. Niestety dieselek. Kolorek taki sobie. Szkoda, bo diesel się kupuje. A coś tu ja zgoczę po sąsiedzku. Też ereczka. Jeb tam coś. Tam jest skład. Tam jest skład B4, również B4. Biały z panoramką. Podejdę, zobaczę z samego tyłu. To też B4, czy może raczej te szyny są małe. T4. Wszystko B4. Wydawało mi się, że to benzyna, to jednak nie jest benzyna. Ja z tym środkiem to raczej nie.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.
Zachęcam Państwa do sprawdzania swoich samochodów przed zakupem.
Jeżeli zamierzasz kupić używany samochód jest systemie Carvertical,
Kontrola samochodu w systemie Carvertical. Jedną osobę uratowało to przed zakupem prawdziwego nieszczęścia.
Podpowiem Wam z uprzejmości mojej wrodzonej, że wiele osób uratowało to od zakupienia naprawdę mocnego nieszczęścia.
To, że szwagier powie Ci, że bryka jest fajna na oględzinach, to nie znaczy, że tak naprawdę.